Witajcie, z tej strony esu mną Yankii.
Cześć, witam was bardzo serdecznie.
I to jest kolejny odcinek naszego koopa z kooperacji MW3. Misja Firewall, z tego co wiem. Okej, no to co?
Mhm.
No to jedziemy do nich.
Dobra, rozwalę ich.
Dobra, idzie do ciebie jeden gość.
Zdjęty.
Okej, leżą. Wolne.
Dobra, tam się jeden jakiś troszeczkę czołgał, ale widzę, że mu pomogłeś.
No, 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 <laughs> ale się nie doczołgał. Dawaj do tego komputerka.
Dobra, komputerek przejęty.
Dobra, zdejmuję go kolesi. Okej, czysto. W lewo i po schodach na górę.
Dobra, idę.
Z tyłu do ciebie idą, ale ja się nimi zajmę.
Okej.
O, okej. Czekaj. Znaczy idź tam sobie jak chcesz. Postaram się w ciebie nie trafiać.
Okej, w porządku. Ja idę.
Okej. Czysto, za tobą przynajmniej.
Dobra, kolejny komputer.
Daj mi parę sekund.
Dobra, spoko.
Okej, już jadę.
Ja już przejmuję kolejny komputer.
No, przejmuj, przejmuj.
Dobra, przejęty.
Dobra. Okej, leci helikopter.
Rozwal go.
Rozwalony.
Drugi tam leci.
Gdzie?
Tam z tyłu. Dobra, będę... O, zdążyli wyskoczyć. Dobra, wiesz co, to ja idę pomału. Schowam się za pierwsze zasłony jakieś. A ty prój do nich.
Dobra, ja ich tutaj ładuję u pola.
Ja pomału się przemieszczam do przodu. O, strzelbę mam. Z tłumikiem.
A ja mam z dwóch kamer widok, ale z tej drugiej kamery nikt nie idzie, więc nie wiem.
<laughs> Tutaj helikopter jest nade mną. Ała, ała, ała!
Uuu, chowaj się.
Ho, ho, ale mi dał.
Dobra.
Ale mi dał popalić.
No.
<laughs> Ho, ho.
Widziałem. Okej.
Dobra, ja już przemieszczam się.
Idą ziomki tutaj na ciebie, nie wiem, jakąś alejką, nie wiem którędy. O wow, wiesz co, dużo ich trochę.
Dobra, to ja powoli będę szedł do przodu, żeby nie zginąć.
Coś oni jakimiś balkonami idą.
Okej, tutaj jakieś zaplecze czyste. Dobra, widzę, gdzie jesteś. Tak, kieruj się w tą bramę.
Dobra, to idę pomału.
Okej, pusto.
Dobra, kolejny komputer.
Dawaj. Mega.
Ja tam teraz muszę dojść.
Dobra.
Fajne masz to miejsce z działkiem.
No. Okej, teraz mam widok zza twoich pleców, a teraz... O, okej, idą przodem.
Dobra.
Idzie dość dużo ich, ale ich zdejmuję tutaj.
Fajnie latają, jak ich tak już tam przyśpieszy.
No, <laughs> fajnie.
Helikopter, helikopter.
Okej.
Ja się chowam w rurze. <laughs> Betonowej.
Dobra, czysto. Możesz iść.
Dobra, to ja pomału idę do przodu.
Rzucił granata chyba.
Kolejny helikopter.
Okej.
No, zauważyłem go.
Nie widzę zioma w ogóle.
Pruje do mnie.
Okej. Dobra.
Dobra, idę.
Wiesz co, pośpiesz się, masz 25 sekund.
To prój do nich, a ja będę biegł.
Okej.
Au, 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 au.
No, ładnie, ładnie.
Dobra.
15 sekund.
Przebiegłem to.
Pięknie, no. <laughs> Widziałem.
<laughs> Dobra.
Ała, ała, ała. <laughs>
<laughs> Ten ostatni moment już biegłem na chama, żeby tylko zdążyć tam dobiec w tamto miejsce.
No. <laughs> Zajebiste. Dobra.
<laughs> Dobra.
Dalej. Fatal Extraction.
Fajna misja.
Okej, wracamy do was po krótkiej przerwie. Z problemami technicznymi. Kurwa ich mać.
<laughs>
I dobra, kolejna misja.
Oj, dobra. O, jesteśmy w tym rozbitym samolocie prezydenckim, który atakowaliśmy przedtem.
Dobra, gdzie leżysz?
Ja leżę obok zaraz ciebie w takim...
To bierz tych z prawej.
O. Z prawej, to czekaj, się muszę... Tak z prawej.
Dobra.
Ja nie widzę tych z prawej.
Dobra, nieważne, strzelam. A, widzę, gdzie jesteś.
Dobra, chyba wszystkie zdjęliśmy.
Nie, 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 są jeszcze. Tylko tu wiesz, to jest stealth mission. To jest tutaj skradanka.
Dobra. No, no. Dobra, spoko. Tylko musimy uważać, żeby helikopter nas tym światłem swoim nie namierzył.
Dobra.
Oj, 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 oj.
No, uważaj, uważaj.
No. Bez.
A.
Czas na widoku. Musimy się schować.
Nie, dupa, zrąbaliśmy to chyba.
Nie, po prostu chyba nie możemy być na widoku helikoptera. Tam chyba przez jakiś czas... Dobra, biegaj przed tym, przed światłem. <laughs> Uciekaj.
No, uciekam, uciekam, uciekam. Gdzie jesteś?
Walczę z tymi, co zaczęli przybiegać. To nie wiem, może zaczniemy od nowa. Czy co?
No, tak myślę, no, restart.
Dobra, to zacznijmy ją od nowa.
Spróbujemy jakoś, nie wiem, ogarnąć to inaczej.
Musimy się siebie trzymać blisko i biegać między skałami jakoś mądrze, żeby ten helikopter nas nie złapał.
Tak, tak. Od razu do nich strzelamy teraz już?
Jeszcze nie, poczekajmy, aż tamci pójdą sobie niektórzy. Bo tam idą. Dobra, ja tych zajmę jeszcze tej strony. Dobra, zdjęty.
Okej. Czysto.
Gdzie jesteś? Dobra, widzę cię.
Tutaj.
Dobra, to teraz powolutku, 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 żeby...
Wiesz co? Aha, dobra, widzę helikopter. Obserwujmy go może. Dobra, czekaj.
Dobra.
Okej, on idzie z prawej strony, jak widzę. Okej, zbliża się, idź w lewo, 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 lewo.
Jestem za tobą, spoko.
Okej, spoko. No to może teraz go wyprzedźmy.
Dobra, tutaj jest żołnierz.
Biorę tych z lewej. Okej, w sumie. Dobra.
To jeden z tyłu by był, wiesz? Dobra, tu jest jakiś ten... Strażnik, może da się go uwolnić.
Okej.
Tutaj zostało jeszcze, to jest jeszcze dwóch.
Uuu, tam jest ten, żołnierze.
Dobra, puszczę. Uwalniamy go?
Tak, uwalnij go, ja zajmę się tutaj kolesiem.
Dobra, jest wolny, pewnie... Tam jeszcze dalej jest. Dobra, zdjęty. Ten...
Okej.
A tamten uciekł, nie będziesz nam pomagał jednak.
<laughs> Okej, chodź.
A to cykor. <laughs> To chyba jakiś polityk, nie żołnierz, więc. Dobra, tutaj idzie. O, ale ładnie sobie usiadł.
Tam jest kolejny.
No kolejny helikopter i dosyć dużo tych żołnierzy jest.
Zabili kolesia.
Zwłoki znalazł. Dobra, zdjąłem go. Ja patrz, ja obserwuję helikopter.
Dobra, ja go nie widzę.
On leci tam, on tam, dobra, leci do przodu, spoko. Dobra, ja biorę tego z prawej, ty weź tego z lewej. Ten co...
Okej, okej, no 3, 2, 3.
Dobra, 3, 4. Dobra.
Dobra.
Czysto, spoko.
Tutaj też czysto. Dobra, podbiegnijmy. No dobra, pusto. A, jest kolej za górką.
Dwóch jest. Trzech nawet, więcej jest.
Okej, biorę tych z lewych dwóch, a ty z tego prawego weź.
No, ty, dobra.
3, 2, 1. Okej.
Dobra, zdjęci.
Uważaj, helikopter. Okej, biorę z lewego kolesia. Ty weź tych dwóch.
Czekaj, bo oni... Dobra, no.
Uważaj, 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 uważaj. Jest promień. Okej.
Dobra, to ja biorę tych dwóch. A ty weź tego jednego.
No dobra.
Gotowy?
No, dawaj. No.
Okej.
Tu są kolesie.
Dobra, zdjęci.
Fuck.
Ho, ho. Ale by nas zrobili ładnie.
No.
Na cacy. Dobra, to jest ta panna.
No, tam idzie koleś.
Dobra, zdjąłem go.
Alena? What the fuck?
To jest córka prezydenta.
Aha, okej.
Aha, musimy teraz zdjąć tego gościa, żeby ją... O, udało ci się.
Dobra, padł. No.
Dobra, super. I jest.
Uff, to było ciężkie.
Udało się.
Myślałem, że mi się nie uda na koniec.
Super.
Jedna gwiazdka, okej. No dobra, to co, żegnamy się, tak?
Dobra, udało się, super. Tak, to na tyle w tym odcinku, nie?
Okej. No to dziękujemy za oglądanie, pozdrawiamy i do zobaczenia w kolejnych.
Cześć.
Pa, pa.